Cześć, witam Was bardzo serdecznie. E, pokażę Wam dzisiaj moje zakupy z Superpharmu, które zrobiłam już jakiś czas temu. Była taka promocja pięćdziesiąt procent prawie na wszystko po prostu i pomyślałam, że nie będę czekała na jakieś kolejne zakupy, tylko pokażę Wam teraz, co tutaj jest, dlatego że no jest tutaj kilka rzeczy, które bardzo chciałam, kilka rzeczy, które mnie zaskoczyły i kilka rzeczy takich, że a czemu by nie, wypróbuję bardzo chętnie. I pokażę Wam jedną, jedyną rzecz, którą kupiłam niestety nie na promocji. Jest to, to skoncentrowane serum trzy w jednym Eveline Cosmetics Advanced Volumiere. Ja, um, ja tego nie traktuję jak serum do rzęs i nie wierzę jakoś specjalnie, żeby to mi sprawiło, że te rzęsy będą jakieś, nie wiem, ładniejsze, mocniejsze, dłuższe, cokolwiek. To jest właśnie ta baza, znaczy ta odżywka w białym pakowaniu. Ja to traktuję po prostu jak bazę pod tusz. Zanim użyję tuszu, po prostu lubię użyć jakiegoś innego kosmetyku, który mam wrażenie, że trochę mi te rzęsy jednak ochroni, a do tego jest um, taką pierwszą warstwą jakby tuszu, więc kolejna może ma trochę łatwiej, żeby je trochę wydłużyć, wiecie, pogrubić. E, I generalnie zastanawiałam się bardzo mocno nad y, tą bazą odżywką z Maka. Ja już ją kiedyś miałam i mimo takiej relacji love-hate relationship to tęsknię za nią i chętnie bym ją kupiła, ale tak pomyślałam, że no baza z Maka kosztuje siedemdziesiąt złotych, to kosztowało piętnaście, więc tak pomyślałam siedemdziesiąt, piętnaście, siedemdziesiąt, piętnaście i <laughs> jednak wzięłam te. Więc y, może jak to się skończy, to w końcu wrócę do Maka, chociaż zobaczymy. I tak jak mówię, no to jest taki po prostu kosmetyk, który ja używam przed użyciem tuszu, dlatego że nie lubię nakładać tuszu za bardzo na takie po prostu gołe rzęsy. Lubię użyć jakiegoś innego kosmetyku, ale czy to jest jakiś krok niezbędny i produkt, no to tym bardziej, że ta baza naprawdę niewiele robi. Ta z Maka jeszcze fajnie te rzęsy odżywiała, a ta to tak, no. Tyle o bazie. Seszwit. Seszwit zawsze się przydaje, to jest jeden z dwóch ulubionych moich top coatów, dlatego że ja lubię albo ten, albo Essie Good To Go, a ponieważ ten był w promocji za dwanaście złotych czy trzynaście, no to stwierdziłam, że na pewno go zużyję, bo jak maluję paznokcie, to zawsze używam takiego wysuszacza, więc a za taką cenę trzeba było go wziąć. E, rzeczy z Dove, bo ja bardzo lubię mm, tę firmę, dlatego stwierdziłam, że jak też jest połowę taniej, to się skuszę. E, I to jest żel pod prysznic o zapachu Silk Glow. I ja jakiś czas temu, dawno temu w zasadzie, kupiłam też jakieś kosmetyki z Dove i był tam taki, było tam takie mydło w płynie. Mm. Też o tym zapachu Silk Glow i ono tak przepięknie pachnie, chociaż ono, mam wrażenie, ma bardziej intensywny zapach niż ten żel. I ten mi się bardziej podoba, bo jest taki bardziej delikatny, ale przepięknie pachnie. To jest taki bardzo ładny zapach. Ja uwielbiam te zapachy, bo one są takie świeże, ale takie czyste, takie kremowe, delikatne, bardzo ładne. I kupiłam czterysta mililitrów, że nie, pięćset żelu pod prysznic, który przepięknie pachnie. Kupiłam też właśnie zapas mydła i już nie kupiłam tamtego Silk Glow, dlatego że ono jest trochę intensywne, bardzo ładnie pachnie, ale jak często myjemy ręce, to ten zapach jest bardzo intensywny. I to jest Go Fresh i mm, ogórek i liście mięty albo herbaty, Green Tea Fragrance, także teraz będę używała takiego. Zadowolona jestem, powiem Wam, bo ja naprawdę <laughs> lubię te kosmetyki z Dove i one tak ładnie pachną, że I jeszcze coś kupiłam. Jeszcze kupiłam odżywkę do, do włosów, Color Care. Ona jest do włosów farbowanych, z tego co mi się wydaje. Także mam nadzieję, że nawilży moje włosy. Ja lubię też te produkty do, do włosów. No mi się generalnie Dove sprawdza, jeżeli chodzi o ciało, jeżeli chodzi o włosy. Ja bardzo lubię te produkty, także kupiłam też odżywkę, skoro była na takiej dobrej promocji. E, kupiłam też dwa produkty z Ahavy. To jest firma, którą ja bardzo lubię, mm, dlatego że bardzo mi się podobają zapachy. Te produkty nie robią mi, nie robią mi krzywdy. Używałam kremów do twarzy, kremów do rąk, y, żelu do mycia, do zmywania makijażu, jakieś tam kilka kosmetyków i każdy mi się sprawdził. Na żaden nie narzekałam po prostu. Bardzo je lubię. E, I to jest firma, z tego co pamiętam, izraelska. I oni tutaj mają minerały z Morza Martwego. I tak, e, kupiłam... Od czego by tutaj zacząć? To jest Purifying Mud Mask i to jest maseczka właśnie chyba z błotem. E, oczyszczająca maseczka z błotem Morza Martwego. I to jest maseczka, którą polecała, one są zaklejone, więc no nie wiem. To jest maseczka, którą polecała Anita Coco Collection, z tego co pamiętam. Dam Wam linka może do jej bloga na dole, dlatego że jeżeli czasem czegoś szukam, e, jakiegoś kosmetyku i nie mam pojęcia w ogóle co kupić, to bardzo często właśnie czytam tego bloga i szukam jakiejś inspiracji, e, żeby coś właśnie znaleźć. I ona polecała taką maseczkę właśnie z Ahavy, z morza, właśnie z tym błotem. A że ja bardzo lubię maseczki oczyszczające, o, wygląda tak. To też jest wszystko zapakowane. Pewnie jest brązowa, albo jest biała, nie wiem. <laughs> Dam Wam znać może jak, jak jej poużywam, może, może pojawi się w ulubieńcach, zobaczymy, czy będzie fajna. Mam nadzieję, że tak. I, ale Anita ją zachwalała i uważała naprawdę, że jest fajna, fajnie oczyszcza i pozostawia właśnie skórę taką ładną, a nie przesuszoną, także no mam nadzieję, że się sprawdzi, a ja maseczki bardzo lubię, tym bardziej jeszcze lubię tę firmę, także no jest szansa. I kupiłam też e, krem do rąk, dlatego że przepięknie pachnie. Ja już miałam właśnie kiedyś ten krem do rąk i on nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, on nie ma parafiny, nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, składników, które oblepiają nam ręce, które pozostają po prostu na tych dłoniach nie wiadomo ile i się nie wchłaniają. No i stwierdziłam, że jak był połowę taniej, no to, no to się skuszę, bo ja bardzo lubię ten krem do rąk. On jest duży, więc na pewno na długo starczy. Yy, I tak, i cieszę się. sto mililitrów ma, także nawet już przez opakowanie czuć ten zapach. To jest taki charakterystyczny zapach dla tych kosmetyków. Ja naprawdę je uwielbiam i przypominają mi się czasy kilka lat temu. Takie bardzo przyjemne czasy, także sprzed jakichś tam dwóch, trzech lat. Ale e, tak, będę testować, dam Wam znać, ale ja i tak lubię te kosmetyki, także myślę, że się sprawdzą, mam taką nadzieję. E, kolejna rzecz to coś, co mnie właśnie zaskoczyło bardzo, bo nie wiedziałam, że Iwostin jest w promocji. I tak szukałam też e, kremu pod oczy, bo ten mój już tak na wykończeniu jest, już się kończy, już tak rozcinałam to opakowanie i jeszcze mam go trochę w słoiczku, a że jest bardzo wydajny, to jeszcze na trochę wystarczy, ale nie mam kolejnego kremu do, pod oczy. I znalazłam jeden, mm, również na blogu Anity.
Ale niestety jest to krem, który jest bardzo ciężko znaleźć, on nie jest normalnie w sklepach. Pojechałam do jednego salonu kosmetycznego, gdzie okazało się, że ich nie ma, więc już straciłam nadzieję, już mi się po prostu nie chce jeździć i nie wiem, jak go zamówić, <laughs> więc, więc kupiłam krem, który kiedyś używałam, który <laughs> bardzo lubiłam. Nie zrobił mi krzywdy, a byłam bardzo zadowolona. I to jest krem Iwostin Reactin i to jest krem przeciwzmarszczkowy pod oczy, skóra wrażliwa trzydzieści plus. Już wchodzimy w ten wiek powoli, także y, ta liczba nie, nie, nie jest aż taką wielką pomyłką akurat. E, I tak, no ja bardzo lubię ten krem, mam nadzieję, że teraz też się tak spisze jak, jak kiedyś, z tego co pamiętam fajnie nawilża. Pomaga trochę, może nie usunąć zmarszczki, ale przez to, że skóra jest fajnie nawilżona, no to, to one też się tak jakoś za bardzo nie uwydatniają, także taki mały krem. No tak jak mówię, używałam go kiedyś, mam nadzieję, że teraz też się spisze. I dalej będę szukała pewnie jakiegoś dobrego, takiego już naprawdę przeciwzmarszczkowego kremu pod oczy, który będzie dobrze nawilżał, ale no to za jakiś czas. Kolejna rzecz, która właśnie też mnie zaskoczyła, dlatego że w ogóle tego nie planowałam kupić, i to jest tolpa Dermoface Rosacal, żel micelarny do mycia twarzy i oczu. I kiedyś ym, Szusz opowiadała o nim w filmach i ona używała w ogóle bardzo dużo tych kosmetyków z Tolpy i mówiła, że one są właśnie takie delikatne, nie podrażniają, ponieważ to jest właśnie ta seria do skóry wrażliwej. To pomyślałam, że fajnie się u mnie spisze jako taki kosmetyk, którego będę używała rano, dlatego że te moje żele już też się powoli kończą i pomyślałam, że e, będę właśnie sobie go używała rano, bo ja zawsze też używam jakiegoś żela, ponieważ ten jest taki delikatny, to się fajnie spisze i jakoś tak miałam ochotę coś przetestować, także no, skusiłam się <laughs> właśnie na ten żel. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, w zasadzie kupiłam i nie kupiłam, dlatego że ja już nie powinnam kupować żadnych pomadek ochronnych, bo ja mam tego tyle, że nie. Ale jak byłam, to można było za punkty wziąć mm, pomadkę sobie z Maybelline Baby Lips doktor Rescue. A ja ich nigdy nie miałam, a dziewczyny mówiły, że są fajne i że działają i w ogóle. No i że mogłam za nią zapłacić punktami, które miałam na karcie i dopłacić tylko złotówkę, no to stwierdziłam, że, że chcę. I mam o zapachu mentolowym. Także wiem, że nie powinnam już kupować żadnych więcej pomadek ochronnych, ale pomyślałam, że a może ta będzie tą idealną właśnie po prostu pomadką i już więcej nie będę potrzebowała żadnych innych i super nawilży moje usta. A jak nie kupię, to się nie przekonam. No więc mam. Ale nie planuję na razie kupować żadnych więcej już pomadek ochronnych. Także to całe moje zakupy. I ja jestem z nich naprawdę zadowolona. Powiem Wam szczerze, że kupiłam tutaj takie rzeczy, które po prostu się zużywają i które musimy mieć, jak żel pod prysznic czy tam mydło, ale kilka takich rzeczy, które naprawdę chętnie wypróbuję i albo do których powrócę i zobaczę, czy tak samo fajnie się spiszą. Także dajcie znać może, co Wy kupiłyście fajnego na tej promocji. Takie promocje w zasadzie są teraz co jakiś czas, a to właśnie na te firmy. W Superpharmie też są takie dni czasami, że jakieś konkretne firmy są przecenione albo właśnie w Rossmannie, tam i na twarz, i na kolorówkę, na pielęgnację i na różne rzeczy, także dajcie znać może, co Wy ciekawego kupiłyście albo co warto kupić na takiej promocji. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!